Cześć, dzisiaj wam opowiem o przyczepce Fortuna. To jest przyczepa dwuosiowa. Przyczepa, przednia oś jest skrętna. Tutaj podwozie jest zrobione z metalu. Buda jest zrobiona, w sensie cała przyczepa, w sensie tutaj ta buda, przyczepa jest zrobiona z plastiku. Tutaj, tak, tutaj się dziwnie się trochę otwiera, jak się ładuje piasek albo cukier, praktycznie, albo jakieś kukurydzę. To tutaj w ogóle tutaj się, jak się naładuje na tą stronę za dużo, to tutaj to się otwiera i się wysypuje, tak? To jest tylko taki zaczep, tylko że klika. Nawet nie klika, tak? Tylko się tak, tu się zaczaskuje troszeczkę, ale łatwo ją otworzyć. Podwozie nie ma praktycznie wcale tego suspension, jakby to powiedzieć, no, resorów, zawieszenia wcale nie ma. Tak. Pierwsza oś jest skrętna o chyba 360 stopni, ale no, ta przednia oś jest skrętna o 360 stopni. Tutaj zawieszenia nie ma, oprócz tak, że to się tutaj rusza. Tak, o, proszę bardzo. Tutaj rusza do dół i w górę. Hej, praktycznie to tyle. Zaraz i tutaj o detale jeszcze. Tutaj nazwa, model, praktycznie nazwa. Tutaj z tyłu zaczep drugi, żeby podczepić drugą przyczepę. Światła i praktycznie tyle. Tutaj z tyłu wytegowany taka, jakby to powiedzieć, taka dziura, że można wysypywać do podajnika, żeby podawało do obory, czasami jakby to można powiedzieć do stodoły. I tu praktycznie tyle. Tutaj, że można zdjąć burtę. Burtę można zdjąć tak. Wyjmuje się i można ładować sobie powiedzmy belki albo coś, albo drzewo. Jeśli się ma takie drzewo w plastikach albo kredki krótkie. Nie wiem naprawdę. I założyć ją jest trochę trudno, bo trzeba to odgiąć. I to praktycznie ta burta się tylko otwiera. Żadna się nie otwiera, proszę bardzo. Tutaj praktycznie tyle. Tutaj wam pokażę. Tutaj wam pokażę z traktorem John Deere, który było wideo wcześniej. Jeśli wam pokażę, jak to wygląda. Praktycznie nie pasuje do tego traktoru ta przyczepa, bo traktor mi się wydaje w realu, że jest naprawdę za duży do tej przyczepy. Nie chcę, pokazuję z tym traktorem dlatego, że mam inne traktory, których nie chcę zdradzić, dlatego że będzie o nich wideo. Tak, tutaj tak wygląda. Pyk.
Cofa się z nią bardzo źle. Zależy, trzeba ruszyć traktorem, tak o. I to jest praktycznie tyle. Subskrybujcie, lajkujcie, czekajcie na drugi film. Cześć.